Cześć wszystkim, to kanał Boys and Toys, a dzisiaj gramy w Fortnite.
Siemanko.
Jak widzicie, autobus już leci, a chłopaki mają identyczne postacie.
Dokąd?
Artur, Tolia i Dawid. Wszyscy mają Casey Queen, prawda?
A tak przy okazji to wilk jest w pociągu. To znaczy, możemy spróbować tego, tego wilka.
Wilk w pociągu?
On zawsze tam jest?
Tak, on jest tam cały czas. Albo tutaj, albo na budynkach. Tam, gdzie są banki, może być wszędzie.
Super. Artur i Dawid właśnie kupili Battle Passy. W sumie to chyba dosyć dobry moment, żeby to zrobić, prawda? Fajnie było?
Straciłem dzieciaka z radaru. Dałem mu jakieś dziewięćdziesiąt pięć.
No, w sumie dali mu szansę przelecieć, a potem wylądował i koniec.
On po prostu zniknął. Patrzcie na to.
Chociaż koledzy z drużyny mu pomogą.
Boty?
To są... nie. To boty. Pojawiają się... Czy one w ogóle tu chodzą? Nie pamiętam. Boty się pojawiają, gdy...
Ale to ludzie?
Jeżeli to będzie bezpieczne, to tak.
Nie, to tak.
Chodzą boty, to chodzą boty. Dobra, otwieram safe.
Dobra.
Tadam, pierwszy!
Szkło.
Mhm.
Już idę. Ja nadal nie mam strzelby.
Zbiegają się.
Weź to.
Kto tam się zespałnił?
Dajcie mi trochę amunicji.
Dwóch naraz.
Dawid, co? Daj mi amunicję, ale mało.
Super drop ze skrzyni.
No dobrze, dobrze.
Dobra, ktoś tu jeszcze jest? Syrena działa, okropieństwo.
Mhm.
Rozbij to, rozbij to. Rozbiliśmy. Czy widzicie, co tam jest w środku?
Pięć.
Dwa niebieskie.
Jeszcze trochę.
A! Co tu się stało? Ja to wezmę.
To chyba nie ludzie przyszli.
Przyszli ludzie.
O, ja chciałem powiedzieć, że dziwne, że nikogo tu nie ma.
Są tu masz strzelbę?
Od razu nic dziwnego, że się tu pojawili, po prostu przybiegli tu na początku.
Nie mam zasobów.
E, sto dwadzieścia H P? Ja też chcę tam iść.
Może wejdź do chmury.
Załatwione, gotowe.
Nikogo nie ma?
To wszystko, wszystkich załatwiliśmy.
To było brutalne.
Ciągle przychodzą, ciągle przychodzą.
Co jest?
A nie, to bot.
Trzydziestu dwóch.
O, boss się odkrył.
Ktoś rzucił smoka.
Taram, taram.
O, ktoś zapomniał.
Dobrze poszło.
Tak, yy, dorzućmy tego trochę. To nas troszeczkę uleczy. Jeszcze skaner pulsu.
No i nice, dobrze wygląda.
Tak, a kto ma drugi?
Jeszcze jeden taki.
Kto to ma?
Rocket Launch.
Ja mam, ja mam. Dzięki. No to się podzielimy i pójdziemy do sklepu. Tak, tak. Oj. Utknąłem, co to jest? Co się dzieje?
Tam się nie da przejść. Może tędy?
Tak.
No i co, dokąd idziemy?
No nie wiem, zastanowię się.
pięćset pancerza?
Chodźmy tutaj. No dalej, chodźmy tutaj.
Mamy snurp, chodźmy jeszcze trochę.
Co to za ruch?
No to skakaj stąd.
Ruch katana.
Co tam jest?
Katana, złoto, złote kamienie.
Bity?
Są tam ludzie. Że co? Teraz kogoś załatwię. Dawid, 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 Dawid.
Udało się?
Tak. Tak.
Ogarnijmy go.
Tak, tak, tak. Nie czekaj. Zrób to.
On tam teraz chodzi. Chcesz go teraz załatwić? To tyle, trzy.
Nice.
A niech to, co teraz? Ja to wezmę. Dobra, może ja to zrobię.
Moment, moment.
I co, i co, który? No, no.
Tu jest parę zasobów, zbierz to na środku rzeki, okej.
Dawid, tam.
Ta.
Dziękuję. Tak.
Musimy znaleźć samochód.
Wystarczy już zasobów.
E, e, dobra, chodźmy teraz i zatrzymajmy pociąg. Artur, a ty od tego dzieciaka dostałeś naboje do karabinu? Ja mam jeden.
A, no tak. Cztery dwa.
czterdzieści dwa? E, idziemy tędy? Chodźcie. Dokąd? Na moje miejsce. Do domu albo na lądowisko.
A i stamtąd jeszcze raz, tak?
A to co jest?
Co tam jest?
O ten.
A, Porto Po, rozumiem. Spróbuj na ziemi. Patrz, patrz. O, okej. Tam.
Yo.
A, tak, tak by się udało. Możesz otwierać i zamykać.
Można to tak zrobić.
Artur, chodź, zaraz będzie pociąg.
Dobra, chodźmy.
Tutaj, prawda?
Najpierw tutaj możesz użyć jump padu. Z jump padu.
Dobra, lecimy.
O, torba.
Potrzebujemy auto, musimy je znaleźć.
Co ty mówisz? Są całkiem fajne.
A to co jest?
Eee, czy ktoś to weźmie?
Takie rzeczy są porozrzucane.
Artur, niech ktoś to weźmie.
Najczęściej można je złapać na ulicy.
Tak, są na dachach, na domach. Na domach? A, racja.
Mamy tu slurp, Artur.
Chodźcie, wszyscy już poszli. Eee, tak, lećcie tam, wzdłuż torów.
Tu, tu, tu na stole tylko leży torba.
A, no tak. Przejdziemy tędy i wzdłuż torów i do pociągu.
Dobra, pociąg się zatrzymał z jakiegoś powodu.
Tak, zatrzymał się, bo... On jedzie, jedzie. Nie, tam on się zatrzymuje.
Na stacjach, tak?
Na stacjach, tak.
A jakby tak postawić auto na torach?
Eee, on tam ruszy, tak.
Ruszy, tak?
O, patrzcie, tam jedzie samochód.
Da.
O.
Do pociągu?
Do pociągu, tak. Możemy ich powstrzymać. Tak, ale to już koniec, idą do pociągu.
Zobaczcie, nadal są tam ludzie.
Pociąg się zbliża. Weź to, weź to. A ja mam sześć. Dobra, usiądźmy tutaj. A kiedy będą przechodzić, to ich załatwimy.
Wezmę auto.
Chodźmy, chodźmy.
Ale zasadzka, czadowo.
Dobra, szybko.
Udało się? Knockout, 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 knockout.
Poczekaj, zaraz będę.
Dobra robota. Oni są tutaj, tak mi się wydaje.
A może tutaj?
Yy, nie? Biegnij, biegnij, biegnij!
Dalej czy nie?
Musimy ich zdobyć znienacka. Yy, G T A sześć w Fortnite. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Przed G T A sześć.
Artur przyjechał G-klasą. Już jest obok.
Zabiłeś ją? Yy, Tolia, ja to ogarnę.
Zadziałało?
Dynamit jest.
Dwa razy można go umieścić.
To może z tyłu, z tyłu, tam koło niebieskiej puszki.
Co? Zaraz wybuchną.
Albo tam może w środku ktoś ich uleczy.
A, a tam?
Hmm? A ty nie stoisz tam za blisko?
Tam nie wybuchnie. O nie.
Kabum!
Dobra, ochrona. A, boss tu zaraz będzie.
Dobra, koniec.
O rany.
Tu będzie boss z medalionem.
Wow.
Wow.
Zielony. <gasps> Sub-Zero!
Tam u góry. Gdzie Sub-Zero? Co? Co tu mamy? Snajperkę?
Chyba nie wyszło.
Boli, co?
Sub-Zero.
Sub-Zero jest słabe.
Kolejny Sub-Zero. Tolia, chcesz go?
Mógł spróbować zamrozić.
A, to tyle?
Byłoby okej. A to co jest?
Czemu on po prostu odleciał?
Nie no, się potoczyło.
Snajper.
Kto to zrobił?
A,
Yo!
Tolia, kto cię zabił?
tutaj.
Medalion wilka.
Tu.
Poczekaj, poczekaj!
Nieźle.
Nie podbieraj Toli kart.
Czemu?
Czemu?
Chodźcie, poszukajmy rebootu, to wam pokażę.
Jak możemy go znaleźć? Nie pojawia się.
Macie wszystkie niebieskie puszki?
No to lecimy, no dobra.
Mamy mini, dawaj.
E, e, e. Chodźmy prosto na stację, pokażę wam coś fajnego.
Nie musimy wziąć karty?
Nie, nie trzeba.
Mhm.
Wezmę to.
Karta bierzemy?
Nie, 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 nie!
Gdzie teraz?
Najpierw znajdźmy Reboot Vein. Tak, Reboot Vein. Pokażę wam sztuczkę.
Czy to możliwe?
Patrzcie!
Da się zresać?
Poczekaj, nie! Co?
Co się stało? Myślałem, że to naprawili.
Bez karty?
Co jest? Nie, to było niedawno.
Przychodzisz tu bez karty?
Tam można było kupić Reboot Vein, a teraz nie wiem, czemu nie można.
Ha, niezwykłe.
Można było kupić kartę.
Po prostu zapłaciłeś i wyszła?
Za odrodzenie?
Płacisz złotem i karta ci się pojawia.
Musieli to usunąć, bo na pewno dużo osób się oburzyło.
To jak skam.
Dobra, zerknij na mapę. Gdzie to tu?
Już to wziąłem. Ożywiony po co?
O, przyjechałem.
Hej, już to zabrałem.
Po co przyjechałem? O, czekajcie, teraz.
Gościu tam strzela z mamuta.
O, latający kot!
Tam, tam są normalni ludzie. Widzicie?
Zaraz przyjdą?
Tak, już tu są.
Klasa.
To koniec, już tu są.
Hmm.
Hmm.
Zabity?
Nice. Prosto w boks.
Mityczna strzelba, okej.
O proszę. I pyk.
Tak, co można wynieść?
Dużo zasobów.
Tylko jeden?
Było ich więcej. O, tutaj, tutaj, tutaj.
Spoko, spoko.
Biegnijmy. A, tam jest ich dwóch.
O, ma fajny skin.
Tak, Artur ma coś takiego.
O, rany!
Sto jeden.
Prawie sto osiemdziesiąt.
Dwa, cztery na białym.
No tak.
No i świetnie.
Tak.
Masz dwóch? Pięknie.
Tak.
Mega szczęście.
Co tam ma Magnum?
No, Tolia, potrzebujesz złotego magnum?
O, ja to wezmę.
Nie, dzięki.
A to co?
Nie, ja wezmę dwa.
O, M K tu leży fajnie. Ekstra. Naprawdę spoko, fioletowy.
Dawid, a masz jakieś naboje do strzelby? Do strzelby? Zaraz ci dam. Chodź, tutaj ci dam. Chodźmy do sklepu, kupimy trochę broni.
Czyje to różowe Porsche?
Ekstra auto. Wiu, wiu, wiu.
E, chodźmy tutaj szybko.
Zaraz będę.
Potrzebujemy tych rzeczy.
Dobra, gdzie teraz?
Na moje miejsce.
Biegnie tu.
Ominięty. Knockout.
No i dobra, posypał się.
No to jedziemy na moje miejsce.
Gdzie?
Do tamtego domu.
Tutaj?
Mhm.
Zaczekajcie.
Cztery monety.
Tak, i spoko.
To jest super. Ktoś potrzebuje medalionu?
Mityczny.
E, powiedzcie mi, co mam kupić. Na przykład mogę kupić to.
Mega. To kup.
Za te monety.
A to ja mogę kupić.
O, miałeś już takie?
Dlaczego jest złote? To było mityczne.
Masz dwie sztuki?
A, jak ją teraz podniesiesz, to stanie się galaktyczna, tak?
Eee... Tolia, zabierz to.
Nie wiem, co lepiej wziąć.
Zabieram. O, ja to kupię.
A co to daje?
Co to?
Patrzcie, kiedy robię o tak.
A, czyli zabawka.
Właśnie tak robię.
To można kupić?
I mam niekończący się bieg.
Aha.
Aktywuj szczelinę.
No dalej, no dalej, aktywuj. O, już nie można.
Dalej.
Tak, dobra.
Kto tam jest?
Przypadkowo na niego trafiłem i mam takie coś. I mogę...
A to co za drzwi?
Dobra, zjedz jedną apteczkę.
To chyba bunkier mister Beasta.
mister Beast tam był. Kupię tylko rifta i lecimy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Pojedźmy autem.
Zostało dwadzieścia osób, teraz będzie najciekawsza część.
Gdzie było to drugie auto? Weźmy je.
A my lecimy tam, będziesz mógł to tam odebrać. Chodźmy gdzieś. Tam są ludzie.
Pociąg się zatrzymał?
Załatwię ich mamutem.
O, rany.
Co tam się stało?
Przeładowywanie? Ja to wezmę. Okej, to dla Toli. Knockout.
Ostrożnie, ostrożnie. Ktoś jeszcze jest?
No tak, to było gdzieś z tyłu.
Może daleko.
Auto mi utknęło.
Masz tu ludzi? Już idę.
Nie no, wyszedłem. Auto utknęło mi w budynku.
Ktoś do mnie strzela.
Ma uzbrojony tył, nie?
Tak.
Gdzie jesteśmy?
No to było niezłe. Na początku było słabo, ale teraz wyszło naprawdę, naprawdę super.
Raz trafiłam, raz trafiłam.
Kogo? Gdzie?
Bieganie bez końca?
Tak.
Wow.
I już jestem super szybki i mogę biegać bez końca.
Ostrożnie.
Dobra, to dokąd jedziemy? Może samochodem?
Zabierz tolię i jedźmy gdzieś.
Pojechałbym do strefy. Tam na górę.
To po lewej?
Tolia, wsiadaj.
Po lewej? A, tam. Nie wiem, ktoś tam walczy. Chodźmy walczyć.
Nie, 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 jedziemy ostrożnie i rozejrzyjmy się.
Nie, to normalna walka, możemy iść. O to chodzi.
Oj, tam biegnie!
Strzelajcie, strzelajcie! Ktoś tam leczy.
Drugi leży. Klasa.
Ekstra.
I tutaj...
Tu? Tu?
To tyle.
Uciekł.
I spoko.
Siedzi tu w tej wartowni chyba. A gdzie?
Dobra, wracam do samochodu.
Może gdzieś tu...
To gdzie?
Nie, nie Porsche. A, mam różowe Porsche.
Nie Porsche.
Dobra, to co teraz?
Patrzcie, jak to wygląda od tyłu. Może pojedziemy na wyspę? Możemy pojechać na wyspę. A tak przy okazji, ten medalion nie daje już możliwości biegania bez końca. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Dobrze.
Gdzie medalion?
Wydaje mi się, że tam można się uleczyć, ale nie pamiętam.
Uleczyć?
Tak, tam było coś fajnego.
Może znajdziemy szefa samurajów?
Tak.
A, tam jest, zostawili go.
Tak, tylko że on ma medalion. O, i teraz ma inną broń.
Gdzie on jest?
On nam da katanę czy coś takiego, prawda? Jakąś broń.
No, katany, katany już nie ma. A, patrzcie na to.
Gdzie teraz? Chyba do ciebie.
O,
Yo, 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 yo.
Tak, tak, tak. Ojej. Tam i tu.
No ale gdzie? Strzelił teraz tutaj, ostrożnie. Dawid, naprawdę bądź ostrożny, jak najwolniej i ostrożnie, bo naprawdę.
Artur, lepiej nam pomóż.
Wylecz się, bo nie za dużo ci zostało.
Ty ci H P.
Zabierz broń, a ja wezmę czak-czak.
No to to się przyda.
O, to jego medalion.
Kopuła, tak? Znowu.
Tak, tak, patrzcie. To moje. Zaczyna mnie to uleczać. A, nie.
Zostało dziewięciu.
I?
A, a on to... A kto zabrał mamuta? Kto zabrał mamuta? A, okej. No, to ja po prostu wezmę czak-czaka. Tak, dobrze, bierz.
Wjechali do strefy. Co mam wziąć, ja czy ty?
No to dasz czy nie? Okej.
On, on, on.
Taka, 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 ta, taka.
Ta.
To oni do mnie strzelają.
Niewidzialni.
Spróbuję kogoś załatwić, chodźcie od dołu. O, strzela.
O, tak. Knockout.
A oni dwa razy strzelają.
Trzech na was.
Mamut i dwa strzały.
O, psycho, psycho! To jeden z moich ulubionych skinów.
Dobra, mam gościa od mamuta. Nie, to bot!
Tak, to bot z psycho.
Niemożliwe.
Nie zabijaj go, nie zabijaj.
Ja oglądałem o nim serial.
Tak.
Fajny był.
Zobacz.
Ale czemu bot psycho? Ja takiego nie miałem.
No, chyba dali mu w końcu szansę.
I ma plecak.
Plecak. Tak.
To tyle? Tyle, koniec, koniec?
Klasa.
Nawet nie spojrzałem na numer, myślałem, że jeszcze ktoś tam jest, a tu nagle ostatni. No, dziękujemy wszystkim, którzy obejrzeli ten filmik.
Tak, dzięki.
Dzięki za lajki.
Dzięki za lajki. Tak. Pa, pa!
Pa, pa.